Okej, czyli witam wszystkich na kanale Antkowiak Boxing Team. To jest kolejny odcinek bokserskiej kawy. Dzisiaj razem z nami dobrze Wam znany już Kamil. Witam.
Cześć, witam serdecznie.
Hmm, powiedz mi, aby jeszcze, czy dobrze mnie widać, bo ja tutaj światło za zaświeciłem, ale
No tak, wszystko.
nie wiem, tak lepiej czy z tym światłem?
Ze światem lepiej.
Aha, dobra, to włączę światło, okej. Dobra. Yy, no to może zaczniemy od, ty, od tych informacji. Krzysiek Głowacki zarażony koronawirusem. Michał Cieślak otrzymuje ofertę zastępstwa. Jak to widzisz, powiedz mi?
Może zacznijmy od początku. Oferta dosyć dziwna, jeśli chodzi o Michała Cieślaka. Po raz kolejny oferta na wariackich papierach. Na początku roku była ta walka pamiętna w Kongo z Ilunką Makabu. Dziwne warunki, dziwne okoliczności przyrody. I teraz znowu dostaje propozycję na ostatni moment. Tym razem miałby jechać do Anglii, do Lawrence'a Okolie. Zacznijmy od tego, że nikt o tym nie mówi, ale wspomniał o tym też w wywiadzie w, w Mixroomie, tam wśród innych dziennikarzy, że trochę dziwna sytuacja, że po raz kolejny miałby wagę robić. Nikt o tym głośno nie mówi, ale jednak zawsze Michał miał problem z robieniem wagi, także jakby miał znowu w przeciągu kilku dni robić wagę, także jego organizm strasznie mógł być zajechany w tej sytuacji, także to by było mało rozsądne, jakby miał znowu tą walkę brać w, w limicie kategorii junior ciężkiej.
To znaczy się, jeżeli chodzi o moje zdanie, to ja kompletnie tego nie widzę, no bo teraz tak, po pierwsze, no Michał tutaj miał walkę wczorajszą z Mabiką. Wygrana, wygrana oczywiście pewna, ale oczywiście Michał stylowo przygotowany na innego zawodnika. I teraz tak, dwunastego grudnia miałby walczyć z, z Okolie, który jest zupełnie innym zawodnikiem. I teraz tak jak wspomniałeś już, tutaj wchodzi w grę waga, to wiadomo, robienie wagi. Po, po drugie, Michał musiałby się do tego jakoś przygotować, czyli odpowiedni sparring partnerzy by musieli być. Tam wiadomo jeszcze podróż do tej Anglii to też w samolocie, no niby niedługo, dwie godziny, ale też jest godzinna strefa czasowa, tutaj zmiana też, taka mała aklimatyzacja by musiała być, to jest po pierwsze. Po drugie, no ten czas na przygotowanie jest bardzo krótki, no bo wiadomo, zanim się przyleci tutaj, To zostaje, nie wiem, sześć dni może. Wiadomo, już zostaje pięć dni, bo ten dzień przed jest ważenie, no to także i odpoczynek. No ja też kompletnie tego nie widzę, też dlatego ja nie rozumiem, dlaczego wszyscy tak nalegają, żeby Michał tą walkę wziął. Michał jest, Michał jest takim zawodnikiem, on jest w czołówkach, także że ja wierzę, że on jeszcze swoją szansę dostanie i tutaj na, na szybkiego nie ma, nie ma co brać tej walki.
Znaczy też ciężko coś mówić o jakichś przygotowaniach na walkę, na którą zostało tydzień. Tym bardziej, że w sobotę miał walkę. Tak naprawdę tylko by było łapanie świeżości i od razu musiałby z marszu wagę robić, także też trudna sytuacja. Zresztą ostatnio miał taką sytuację w dwa tysiące osiemnastym roku, walczył z Serhiejem Radczenko, a potem dwa tygodnie później miał w Warszawie walkę z Duszanem Krzyścisiem, także mówił też w wywiadzie po walce, że też no, niezbyt dobrze tą sytuację wspomina, także wtedy słabo wypadł w tej walce, także też to też może mieć wpływ na jego decyzję o tym, że raczej tej walki nie weźmie.
No tak, jeszcze tutaj chciałem wspomnieć, Lawrence Okolie to jest zawodnik Eddiego Hearna. Nie wiem, czy oglądasz, ale pewnie tak, vlogi Przemka Garczarczyka, który właśnie wczoraj, wczoraj o tym wspominał, że Hearn w życiu by nie zaproponował tej walki Cieślakowi, gdyby on walczył z, odwro- z odwrotnej pozycji, bo no, nie naraża się swojego zawodnika tutaj na to, żeby przegrał, zwłaszcza kiedy finansujesz tą, tą galę.
Przemek Garczarczyk wspomniał właśnie, że Eddie Hearn jest jednym z najbardziej sprytniejszych promotorów, także na pewno by w coś takiego nie wkopał swojego zawodnika, także to była dosyć przemyślana oferta, jeśli chodzi o Michała Cieślaka. Ja też trzeba warto wspomnieć, że jeśli chodzi o styl Okoliego, to jednak z Mabiką walczy, to jednak był sporo niższy od Cieślaka. Okolie jednak jest jednym z najwyższych, jeśli nie najwyższy zawodnik w tej kategorii wagowej, także wszystko z takiego małego Mabiki na dużego Okoliego, także też, też stylowo przepaść.
Okej, czyli, czyli kwestię Michała Cieślaka jakbyśmy, a nie wiem, jeszcze wrócę do tego, nie wiem, już ostatecznie jeszcze chyba nie zapadła decyzja, czy, czy lecą, czy nie. Tam śledziłem trochę te...
Czy patrzyłem przed naszą rozmową, szybko zajrzałem na Twittera, także tam nie ma żadnych informacji, tylko tak szybko spojrzałem na profil Eddiego Hearna, to tylko podał informację, że testy w teamie Kubrata Pulewa i tam wszyscy są czyści, także jeśli chodzi o walkę wieczorem, na razie Kubrat Pulew, jego ekipa jest czysta, także tylko czekamy na testy Anthony'ego Joshua.
Także jeśli chodzi o main event, raczej będzie tam spokojnie z covidem.
No, no właśnie, no bo gdyby jeszcze, jeszcze wypadł Joshua albo tak, tak jak wspomniałeś Pulev, który jest czysty, ale gdyby wypadł Joshua z tej gali, no to nie wiem, no to, to już by była wielka porażka Hearna. Nie wiem, czy kogoś w zastępstwie by znalazł za Joshua.
No raczej jakby Joshua wypadł, to raczej już by cała gala została odwołana, bo to wszystko się kręci wokół niego, także to raczej miałby to mały sens, taka gala bez Anthony'ego Joshua jednak. To ma być pierwsza gala, na której mają wejść kibice, tam bodajże chyba tysiąc, tak, bodajże, bodajże chyba tysiąc osób, bo to chyba albo w O dwa Arena, albo na Wembley, także
Kibice, właśnie chciałem o tym powiedzieć. Tak, tak. Zależy od obostrzeń, tak.
tak, tak, także też bardzo ważna sytuacja dla angielskich kibiców.
No i właśnie ja, ja wiesz, ja, ja się cieszyłem z tego względu, że zawalczy tam Głowacki, bo nie ukrywając, jestem też jego fanem, ale, ale po prostu no on już ma tego czasu coraz mniej, jakby nie patrząc. On jest po tej walce z tym Briedisem, też nie wiadomo jak, jak jego szczęka będzie reagowała tutaj. No także ja chciałem bardzo go zobaczyć, a tutaj właśnie coś takiego wynikło i ja byłem w szoku normalnie w czwartek, jak się o tym dowiedziałem, także no jak myślisz, nie wiem, czy, czy Główka jeszcze dostanie szansę jakiejś walki o Mistrzostwo Świata, czy, czy może ewentualnie gdyby Cieślak się nie zgodził, to oni tą walkę przesuną na inny termin.
Znaczy walka Okoliego raczej na pewno się odbędzie, nieważne z jakim rywalem, ale już jak termin zaklepany, to na pewno kogoś zna jakiegoś rywala. Jeśli chodzi o Główkę, to cały czas ma jednak pierwsze miejsce w rankingu W B O, także to miejsce raczej mu nie ucieknie, także biorąc pod uwagę to, że miał, jest zakażony COVID, to raczej ta walka będzie odłożona w czasie. Nieważne czy z Okoliem, czy z innym rywalem, ale na pewno ta walka o, o pas raczej mu nie przepadnie, no chyba że jakoś tam Eddie Hearn coś zadziała z rankingiem W B O i wtedy spadnie trochę niżej, ale to raczej walka, walkę ma obiecaną z racji tej kontrowersji w Ryce, także ta walka prędzej czy później się odbędzie.
Mhm. Gdyby jednak doszło do, do walki Cieślaka z Okolie, jaki by był twój typ?
No, bo trochę to na wariackich papierach. No raczej by się to na punkty skończyło. Cieślak dałby z siebie wszystko. No ale wiadomo, ring angielski, sędziowie po stronie Okoliego, także raczej minimalnie on by to na punkty wygrał.
No ja mimo całej swojej sympatii tutaj do Cieślaka też, gdy to się odbywa na takich wariackich papierach, tak jak wspominasz, to, to też bym stawiał tutaj na Okoliego niestety, ale bo gdyby to było normalnie, wiesz, obóz przygotowawczy i wszystko, no to wtedy wiadomo, że, że bez problemu bym postawił na Cieślaka, ale, ale w takiej sytuacji to chyba, no chyba to jest za, za krótki termin, jak wspominaliśmy tutaj, na jakiekolwiek przygotowania i, i, i tutaj, tutaj już Okolie by chyba wygrał.
No zobaczyłem, bo jeszcze tak patrzyłem na ranking W B O, tak mówimy o Nikodemie Jeżewskim, że on też jest możliwym rywalem, ponieważ jest cały czas w treningu, mamy walkę jedenastego grudnia pod Kościerzyną, także też pewnie dostanie możliwe ofertę, ale na razie patrzę, patrzę na ranking, on tam w piętnastce nie jest obecny, no chyba że jakimś cudem w poniedziałek się pojawi nowy ranking, zobaczymy, że jest tam w piętnastce Nikodem Jeżewski, to może i on dostanie, będzie możliwym rywalem. Jeszcze patrzyłem tak na ranking, tam dwunaste miejsce albo trzynaste ma jeden z zawodników Eddiego Hearna, Richard Riakporte, także Riakporte, także myślę, że on też był, był możliwym rywalem dla Lawrence'a Okolie i wtedy taka ciekawa brytyjska konfrontacja w wadze junior ciężkiej.
No tak. Wrócił, wrócił w nocy dzisiaj Errol Spence junior po wypadku. W sumie można by powiedzieć, że wypadek to miał jego samochód, bo on wyszedł bez szwanku z tego wypadku. No i w sumie walczył tak jakby nic się, nic, nic się nie stało. Tak jakby tego wypadku w ogóle nie było.
No i bardzo, bardzo ciekawa walka, tak. Errol Spence widać zdeklasował, zdeklasował Danny'ego Garcia, to była naprawdę, tak była nadspodziewanie dobra walka, podczas okoliczności, że długa przerwa Errola, ten nieszczęśliwy wypadek, to w ogóle szok, że nic mu się większego tam nie stało. Także mówię, patrząc na okoliczności, to naprawdę nadspodziewanie łatwa wygrana. Chociaż Danny Garcia też tam miał swoje tam momenty, tam kilka rund Errol Spence odpuścił, ale patrząc na statystyki tej walki, tak wypykał go ciosami prostymi Errol Spence Danny'ego Garcia, także tak to, tak ta walka wyglądała. Tam bodajże chyba osiemdziesiąt sześć ciosów już całą walkę wyprowadził Errol Spence, a Danny Garcia tylko czternaście, także to pokazuje, że ciosy proste dużo znaczą w boksie zawodowym.
No tak. Tutaj też pa- padały teorie, że lewym prostym można wygrać walkę, co, co pokazał Joyce, Joyce ostatnio w walce z Dubois.
No tak to wyglądało, także, także jak, jak ktoś ma dobre ciosy proste, ma to dobrze opanowane, plus technikę nienaganą, także może wtedy każdy pięściarz dużo osiągnąć.
No tak. Czy, czy widziałbyś Errola Spence'a juniora w walce z Terencem Crawfordem? Na, na dzień dzisiejszy.
No oczywiście, jak najbardziej. No, dzisiaj jeszcze jak najbardziej. Myślę, że może w następnej walce to może jeszcze nie, ale jeszcze tak jakby jeszcze jedną walkę z jakimś mocnym rywalem Spence stoczył, to czemu nie? Jednak Terence Crawford jeszcze w tej kategorii nie jest sprawdzony, jeszcze nie ma jakiegoś super wyzwania, także to jest ta walka, na którą kibice wyczekują w tym limicie wagowym.
Zobaczył, zobaczyłbym rewanż Spence'a Juniora z Shawnem Porterem, bo ta ich ostatnia walka to też była mega, mega wojna i, i no ja ją uznałem wtedy za, za walkę roku, chociaż inni to widzieli Inoue versus Donaire, no ja jednak mi się najbardziej w całym roku podobała właśnie ta walka Spence'a z Shawnem Porterem.
No jeśli chodzi o Stanie Premier Boxing Champions, to yy, jeśli chodzi i Spence, to jest dużo ciekawych rywali, których może podjąć, także może być rewanż z Porterem, może być, też się mówi, że być może walka z Pacquiao, albo też walka z Keithem Thurmanem, także trzech ciekawych rywali, jeśli chodzi o P B C, także przed walką z...
Dziś, dzisiaj, dziś, dzisiaj przeglądałem
Przed, także przed walką, przed walką, także przed walką z Crawfordem także miałby bardzo dobre przetarcie.
Dzisiaj, dzisiaj właśnie przeglądałem sobie tro, trochę tego BoxReca i, i trafiłem właśnie na, na Keitha Thurmana. On od tej porażki z Pacquiao to on jeszcze nie walczył z nikim. Nie wiem, czy on w ogóle będzie planował wrócić.
No zobaczymy, no jeśli padłaby propozycja takiej walki o dwa pasy, to myślę, że byłby w stanie się zmobilizować i coś pokazać, że jeszcze nie, nie jest skreślony w tej kategorii.
No tak, tym bardziej, tym bardziej, że on y, miał, y, y, miał zero w rekordzie do, do, do czasu walki z Pacquiao, nie wiem, tam dwadzieścia chyba siedem walk. Mm, no i, te, i też się liczył właśnie w tej kategorii.
No tak. No, ale też walka z Pacquiao w punktacji to też była dosyć wyrównana, także nie przegrał do innej walki, walka była trudna, ciężka. Pacquiao wtedy wniósł się po raz kolejny na wyżyny swojej możliwości, także to naprawdę ta przegrana mu ujmy nie daje wielkiej.
No tak, tym bardziej, że nikt się nie spodziewał, że, o, że Pacquiao właśnie tak, tak zawalczy. Ja nie wiem, chyba nawet yy, yy, Keith Thurman był chyba faworytem tam w tej walce.
No to był faworytem, dużo młodszy, także niepokonany, także to nie, te kursy nie dziwiły.
No właśnie, to także no, mógłby, no, na walkę z takim Spencem Juniorem chętnie bym go zobaczył.
Także na pewno konfrontacja do zrobienia i bardzo ciekawe zestawienie.
Okej. Mm. Mieliśmy tutaj nie, nie rozmawiać o, o, o D A Z N, a nie wiem, nie wiem jak to w Polsce wygląda, czy to są jakieś nowe dekodery do nabycia, czy po prostu kanały się pokazują?
Znaczy D A Z N jest tak samo jak na każdym, w każdym kraju. To jest platforma streamingowa w internecie, także aplikacje w telefonie przez przeglądarkę, albo powiedzmy jak ktoś chce w telewizorze, to powiedzmy Android T V albo Chromecast, także nie ma problemu, jeśli chodzi o tę aplikację.
Nie wiem, będę musiał jeszcze się po, po, podczytać, zobaczyć tutaj. Może tutaj u mnie coś uda się, się y, sprawdzić. Na razie kompletnie nie mam wiedzy na ten temat i myślę, że nie wiem, że na tym chyba dzisiaj zakończymy tą naszą rozmowę, chyba że jeszcze coś chcemy do...
Znaczy akurat, znaczy akurat miałem okazję obejrzeć w piątek walkę wieczoru na D A Z N, także tam Billy Joe Saunders walczył z Martinem Murrayem, także, także mała próba D A Z N była, jeśli chodzi o polską publikę.
No tak, bo...
Także akurat obejrzałem tę walkę, akurat jakość była akurat transmisja dosyć dobra. Akurat wrzuciłem sobie to na telewizor, także było spokojnie można było sobie tę walkę obejrzeć, jakość taka dobra. Tylko tyle, że na razie brakuje polskiego komentarza, ale to mam nadzieję, że z czasem to przyjdzie.
No tak. Chcemy jeszcze coś dodać o jakichś walkach? Nie wiem.
No może tak w konwencie gali Spence Garcia walczył z Sebastian Fundora. Kurczę, to jest bardzo dziwny zawodnik. Walka, waga junior średnia, gościu prawie dwa metry. Strasznie dziwnie się tą walkę oglądało, tak te chude nóżki. W ogóle cały taki, taki prosił, żeby nie mówić o nim, że on jest dziwny, ale strasznie według swoich rywali strasznie dziwnie wygląda. Większość rywali tam góra metr osiemdziesiąt, on prawie dwa metry, to trochę budową ciała trochę też przypomina Deontaya Wildera.
No to, to coś takiego jak mniej więcej Tyson Fury może z Tomem Schwarzem.
No coś w tym stylu.
No bo Tyson Fury też wysoki, a, a tutaj...
Ten jego,
Mm, nie wiem, nie wiem, bo szczerze ci powiem, oglądałem tylko walkę Spence'a Juniora z, właśnie z Dannym Garcią, także, także tej walki nie widziałem.
no mówię, tą walkę wygrał i teraz ma być obowiązkiego, ma być obowiązkowym rywalem do pasa W B A, ale to tak też pytanie, czy to będzie walka o pas zwykły z, oj, z Kubańczyka zapomniałem, jak się tam nazywa, a z Ryszardem Ralą, albo czy o pas super z Charlo, także mówię, obie walki dla niego bardzo ciężkie. Myślę, że jeśli chodzi o tego rywala, to ciekawą walkę można było zrobić z innym prospektem P B C, z Ericksonem Rubinem, także też myślę, że jeśli chodzi o, o tą walkę, o tą wagę, to też kilka ciekawych konfrontacji można zrobić.
No tak, no, no opcji, opcji jest y, dużo, jakby to powiedział Mariusz Wach, który też będzie walczył co niemiara. No także zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Na razie będziemy tutaj wyczekiwać tej decyzji sztabu Michała Cieślaka i zobaczymy, może, może w następnej kawie porozmawiamy już o, o, o polskim mistrzu świata.
Tak, ja jeszcze może dodam do D A Z N, jeśli ktoś ma wątpliwości, czy wykupić, myślę, że za tą cenę to warto. Zwłaszcza ten pierwszy miesiąc, to gale, które się szykują, to naprawdę to warto to osiem złotych wydać, bo to człowiek na pewno nie przepłaci.
Mówisz o D A Z N.
D A Z N jak najbardziej, bo tu mówię.
Tak, tak, bo słyszałem właśnie, że to są jakieś tam małe pieniądze, tak jak mówisz, osiem czy dziesięć złotych to, to nie jest dużo, a jeżeli jesteś kibicem boksu, to, to już na pewno się to opłaca.
osiem złotych. No naprawdę, rozkład na ten pierwszy miesiąc imponujący, jak mamy za tydzień Pulev Joshua, potem Gołowki Szeremeta, jeśli wszystko będzie dobrze z Szeremetą, potem Canelo ze Smithem, także na początku jeszcze stycznia Garcia Campbell, także to naprawdę ciężko, ciężko takie zestawienia przez cały rok, a tutaj mamy końcówkę roku naprawdę mocną.
No tak. No jest, jest na co czekać, na pewno. Tutaj ta oferta D A Z N, no tak jak mówisz, tutaj są nieduże pieniądze, a na pewno, na pewno warto sobie wykupić, chociażby dlatego, żeby samemu się przekonać, no, że, no, że warto po prostu. Także nie wiem, jeszcze coś, coś tam dodajemy tutaj, czy
No na razie chyba wszystko.
wszystko powiedzieliśmy, ewentualnie, tak jak mówię, w następnej bokserskiej kawie porozmawiamy o tej decyzji, którą dziś, dzisiaj na pewno usłyszymy tutaj, czy, czy Cieślak poleci, czy nie poleci. No, no ja jednak bym zostawał przy tym, żeby nie, nie leciał, no ale to wszystko zależy tam od promotorów i od samego Michała.
No zobaczymy, nie czekamy na, de- na decyzję i na rywala, kto ostatecznie będzie rywalem Lawrence'a Okolie.
Okej, czyli, czyli z naszej strony to wszystko dzisiaj, szóstego grudnia, także życzymy wszystkim udanych, wesołych Mikołajek i do następnej bokserskiej kawy. Trzymaj się.
Pozdrawiam, cześć.
Cześć.